Widzowie, dziś oceniam moich znajomych na koncie Big Refel, tak jakby co. No, oczywiście, szczerze będę oceniać, więc dobra, Assassino. Dobra, tutaj mamy od razu tyle, tyle, tyle. Dobra, tu już mówię, że jest 10 na 10 pewne. Czekajcie. Nie, to na pewno 10 na 10. Dobra, 10 na 10 Assassino oceniam. Dobra, Kisielek XD. W tamtym odcinku też oceniałem 10 na 10, więc to też 10 na 10. CD, CD, E-Toxic? Tak mi się wydaje, że to jest E-Toxic. Więc, dobra. Czekaj, ile? I tylko Mortis. No, też 10 na 10. Ad 82. No dobra. I tu będzie 9 na 10 ocenka konta AD. Dobra, Enter. Ok, zobaczmy Entera. I tylko Mortis. Nie ma Mortis. A jest! Więc oceniam konto 5 na 10. Peppa Pig w tamtym odcinku oceniałem, a teraz zrobię inną trochę ocenkę. Na tym odcinku tu zrobię też 5 na 10, chyba w tamtym było 4 na 10. Dobra, Legenda Kuba. Dobra, Legendę Kuba oceniam 3 na 10. Legenda Antek. Dobra, Legenda Antek oceniam 3 na 10. SX Marvel w tamtym odcinku nie za dobra też ocena, a tu będzie 2 na 10. Sorlin. Oh my. Destruktor. O, tu już jest naprawdę dobre konto. I tylko Mortis i będzie dobra ocenka. O nie! Naprawdę będzie dobra ocenka, jak tylko będzie Mortis. I nie mam. A jest! 9 na 10 oceniam Destruktora. Szymon. Szymona wcześniej nie pamiętam, jak oceniałem. Szymona oceniam 3 na 10. Refel i ty. Czyli moje inne też konto. A i wtedy chyba coś źle oceniłem.
6 na 10 oceniam. Eggman. Eggmana oceniam. 3 na 10 Eggmana. Meg. Już będą trochę mało puch mieć. O. Mortis. 3 na 10 też Meg oceniam. Mert. Mert oceniam 1 na 10. Lemma. Też 1 na 10. Nikola. Też 1 na 10. No i Pro Player. Normalnie, sorry Szymon, że tak mówię, normalnie by było 0 na 10. Na razie jesteś dobrym kolegą. No i masz konto na 20. No to ocenię ci 3 na 10, dlatego że nie ma zwycięstw 3 na 3, 1000, niczego nie ma 1000, nie ma ekstremalnego, nie ma w najwyższej lidze klubowej chociaż Silvera. A to było 4, no ale oceniam ci 3 na 10 dla pocieszenia. Dotk. Raz. Też 1 na 10. O, 1, 1, 1, 1. Dobra, tu będzie też 1 na 10. Cool Spapik. On jest dobry. O, pachnie zielony, co? Dobra, tu 2 na 10, bo Edgar 25. Już. Dobra, 3 na 10 oceniam to konto. Tat X. 1 na 10. Moje inne konto, czyli haker. 2 na 10. Niko. 1 na 10. Legenda Refel też 1 na 10. Francji.
1 na 10. Tomar 753 0 na 10. Balstik 0 na 10. Lebiege 1 na 10. RSM 64 o, 0 na 10. Eimen 1 na 10. Lenny 1 na 10. Kamera i coś, nie wiem, co to jest. 1 na 10. Moje konto Big Refel. Też 1 na 10. Sandra A. 1 na 10. SR Slicerul. Tam jakoś tam 0 na 10. Anetchen 1 na 10. To nie wiem, co to za znaki. 2 na 10. Nie wiem, co to też. To nic. 0 na 10. Nie. 1 na 10. Week. 1 na 10. Idrchu. Idchru. 1 na 10. Hileci 7 7 7. 0 na 10. Stefan 1 2 3. 0 na 10. Kargas Esin 0 na 10. Tomar 753 0 na 10. Jakub Gut 0 na 10. Fang, czyli kieł. 1 na 10. To już są słabe ocenki. Nie wiem, co to za nick. 0 na 10. Great. 0 na 10. Ekwak. On jest prawdziwy, więc 0 na 10. To też nie wiem, co to za nick. 0 na 10. Leonard. 0 na 10. Big Ekwak. 0 na 10. To też nie wiem, co to za nick. I to też nie wiem, co to za nick. Więc dobra, jeśli znajdzie, więc pa!